Uh, Mister Zuma, the term radical economic transformation and white monopoly capital are terms that were invented by Bell Pottinger, a P R firm in London. And in fact, they've been shown that these are terms designed to empower a very connected elite at the expense of building an economy that includes more South Africans, black South Africans, particularly people in rural communities. And Mister President, unemployment in rural communities has in fact risen under your presidency. Now, instead of listening to London and Bell Pottinger, surely it would be to your benefit to listen to rather King Goodwill Zwelithini on what he proposes to empower rural citizens. In fact, he says that Goodwill Zwelithini says that to give South Africans secure title deeds for their own land is the best way to empower them. Would your government support this statement and put programs to assist, or listen to Bell Pottinger?
The A N C banned Eskom from building new plants to stimulate competition. It's one thing to build the plants and another to keep them running. In late twenty fourteen and early twenty fifteen, it was diesel shortages, alleged sabotage that led to worse blackouts. Finally, beginning with maintenance issues in twenty twenty-one, South Africa entered a spiral into its worst outages ever. Delayed maintenance, old coal plants, and staff limitations were to blame. But so too was institutional rot. What was supposed to be fixed by A N C overhaul had fallen victim to the same ills plaguing the A N C itself. With cuts reaching twelve hours a day by the end of twenty twenty-two, Eskom C E O Andre de Ruyter privately resigned, a move which nearly killed him when just hours after someone slipped a potentially lethal dose of cyanide into his coffee. In a now deleted interview revealing this close call, the former C E O went on to accuse the A N C of institutional corruption, where Eskom served as the feeding trough, with an estimated one billion rand or fifty-two million dollars being stolen from the state utility every single month.
Ludzie od jedzenia żab i ślimaków to mają takie powiedzonko. Kto się tłumaczy, ten się sam oskarża. Niech i tak będzie, nie będę się tłumaczył, zrobię to tak jak ten pan, co biega na bosaka po różnych krajach i użyje sformułowania pokazuję i objaśniam. W tych dwóch materiałach, które zrobiłem o R P A, zajmuję się ciekawym zjawiskiem. Pierwsze zjawisko to jest manipulacja informacją. Koncentruje się na dobrym czy złym apartheidzie, dobrym czy złym komunizmie, dobrą czy złą walką dobrego komunizmu ze złym rasizmem i tak dalej. Zostawiam ludziom nawiedzonym, którzy chcą głosić prawdy i zbawienia, to niech sobie oni tam głoszą. Patrzę z punktu widzenia technicznego, bo jak można okraść całe państwo i sprzedać to jako sukces. To jest to, co mnie interesuje. Tytułem wyjaśnienia zrobiłem sobie taką zbitkę z wystąpienia z parlamentu R P A, a druga to są wycinki z filmu poświęconego Eskomowi. Robię to na prawach cytatu. Muszę się odnieść do pierwszej części, czyli do wystąpienia w parlamencie R P A. Ja tutaj lansuję tezę, z której wynika, że ta cała historia z rasizmem była sterowana i manipulowana w celu odniesienia korzyści przez A N C, nie tylko za pomocą Bell Pottinger. Nasuwa się jedno ciekawe pytanie, na ile Bell Pottinger było wynajęte do szerzenia propagandy i siania nienawiści, a może to było trochę inaczej. To Bell Pottinger kierowało tym wszystkim i A N C na dodatek, maskując się jako grupa P R-owa. Nie wiem, zostawiam to dziennikarzom dochodzeniowym, byłoby świetne popatrzeć, poszukać. Czym bliżej się temu przyglądam, to coraz dziwniejsze wnioski mi się nasuwają. Takich wniosków jest to, że Bell Pottinger jako takie wszędzie po całym świecie maczało paluszki tam, gdzie śmierdzi, tam, gdzie kradną, tam, gdzie mordują ludzi. Tłumaczyło nam, że złodziejstwo to rozdawnictwo, że zatrudnianie dzieci jako niewolników na polach bawełny to jest walka z bezrobociem i tak dalej. To jest Bell Pottinger działający na całym świecie, jednak musieli wykręcić chyba zbyt gruby numer w R P A, że zdecydowano się na ich oficjalną likwidację. Zadymy na przykład u Arabów, które były organizowane, były kierowane przez Bell Pottinger za pieniądze C I A. Ostatnia akcja chyba w Iraku kosztowała pięćset milionów dolarów. Puśćmy to sobie. W tym wystąpieniu uprzejmie się pytają pana prezydenta Zumy, dlaczego tak skwapliwie korzysta z konstrukcji zrobionej przez Bell Pottinger, która jest przykrywką do grabieży mienia narodowego R P A, a robi się to wszystko w imię walki z rasizmem. Oczywiście pytający Murzyn, bo to Murzyn pytał Murzyna, nie otrzymał odpowiedzi, został wykpiony. Bardzo fajnie jest oglądać miny parlamentarzystów słuchających odpowiedzi już na szczęście byłego prezydenta Zumy.
Druga część odnosi się do Eskomu. Ja tu stawiam tezy takie, że zniszczenie Eskomu było ostatnim gwoździem do trumny R P A, było celowo zaplanowane, przeprowadzone, przemyślane. W tym filmie wskazuje się w sposób zorganizowany, jak oni to zrobili. Jeszcze raz chcę podkreślić, to wszystko mnie interesuje tylko z jednego punktu. Jak można obrobić całe państwo, jak można wykreować, posłużyć się człowiekiem, wykorzystać jego cierpienie i bardzo przykre doświadczenia życiowe, mam tu na myśli prezydenta Mandelę, po to, żeby cichcem zrujnować całe państwo, użyć go właśnie w tym celu. Czy świadomie, czy nieświadomie, to jest kompletnie inna bajka. Nie wiem, czy kiedykolwiek dorwiemy się do tych informacji, czy komuś uda się znaleźć, bo to wszystko jest tuszowane. Oczywiście interesuje mnie najbardziej ostatnie podsumowanie tego, ostatnie pytanie. Czy to wszystko to był wypadek przy pracy, czy to była zamierzona akcja? Uważam, że osadzenie Mandeli na stołku prezydenckim, zabójstwo Chrisa Hani, Komisja Prawdy i Pojednania to są części jednego zaplanowanego pociągnięcia, przemyślanego od początku do końca, po mistrzowsku przeprowadzonego. Tak jak patrzę na to na spokojnie, to przypomina mi to bardzo wiele rzeczy, które odbywają się w Polsce. Jak to pan Stanisław Michalkiewicz mówi, w naszym nieszczęśliwym kraju. W Południowej Afryce ewidentnie było widać krecie łapki cudzego biznesu, w Polsce też. Tylko dlatego o tym mówię, bo łatwiej jest być prorokiem w cudzym kraju. Po trzydziestu latach niebytu w Polsce jest to wszystko dla mnie nowe. Patrzę niejako z zewnątrz pudełka i postrzegam rzeczy, które mnie dziwią, a dla ludzi tutaj żyjących przez cały czas są oczywiste, chociaż one wcale nie są. Aby to wszystko jakoś tak podsumować, polecam uprzejmie, jeżeli kogoś to interesuje, przeglądnięcie moich starych dodatkowych materiałów, które będą bardziej szczegółowym dodatkiem do tego, o czym mówię. Uważam te dwie części składające się w jedną całość: wypuszczenie Mandeli z więzienia, odwalenie przez niego brudnej roboty, przejęcie sprytne sterów władzy po jego odejściu już takie na sto procent przez Guptów, użycie na świeczniku prezydenta Zumy do rozkradzenia i zniszczenia państwa. Proszę sobie to obejrzeć, potraktować jako kalkę i spróbować nałożyć na to, co się dzieje u nas w kraju. Dziękuję i do następnego razu.